Siema, z tej strony Adama, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z szachów. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, a już lecę do odcinka. Dzisiaj to partia z szachów moja i zobaczymy, jak mi poszło. E4 typowy ruch zostało zagrane, a więc E5, F3, no wiecie, jakby się obronił, ja bym wyprowadził gońca, jakoś by hop, hop i byłyby tu groźby, jaką już przyszłość miał, ale zostało zagrane C6, C4, jak mówiłem, tu są już groźby, F6, C3 i H6 już tej groźby nie było, bo tu nam zbił, jakbym tu, to by nam zbił, a tego konia za łatwo się nie da przegonić. Dobra. Roszada. Jak nie macie już kompletnie pomysłu, co zrobić, to tak chociaż było, co pewnie niedługo zostanie zagrane, to powinienem wcześniej zagrać tu, później bicie, bicie i bicie. Lub tym bicie, nie wiem, coś może mi się, jeśli coś się policzyłem, to przepraszam. A jeszcze wam zostawię dobrze kamerę, byście, oj. Oj, oj. Dobra. Kolejnym ruchem to będzie E7. No wyprowadzamy lekkie figury, robimy roszadę D4. Jak mówiłem, tak zrobiłem. I zobaczycie, o co mi chodziło, jeśli ktoś rozumie. D4, D4, D4 i jeszcze jedno D4 dla widza. No i roszada jego. I ten ruch to F4, no nie miałem ustawionej dobrej figury, wyprowadzonej do lekkiej figury i chciałbym w końcu ustawić te wieże, by jakoś tam strzelały. Bardzo. Dobra. C5. No, bić nie mogłem pogoniec, niestety. I E3, no bo... Oj. Czekajcie, E3.
No bo tutaj no to no zbytnio lepszego miejsca to bym nie znalazł. Chyba, no bo tu nie mogę. Tu. Tu to on by zagrał tu. I by było źle. No to E3, G4. Ulepszał swoją figurę niestety, no i z atakiem na hetmana. No to G3, D6. No bo by można było zbić, ale się obronił. E5. Wszystko jest policzone. Też było. W tej sytuacji było to coś, czego ja nie zrozumiałem. To zostało zagrane E5, bicie E5 i H8. Pewnie tu był jakiś... Nie, tu nie było mata. Nie wiem, czemu on tu zagrał. Jak tu to mnie były zerowe. Było wszystko zerowe. W kolejnym ruchu zostało zagrane C7, D4. No bo była groźba zbicia, a więc zostało zagrane B3, no bo konia nie można bić, bo hetman. Może jakby się tu ustawiło gońca, no to by było można bić. B6, taki typowy ruch. I tu jest taki bardzo jeden. Bardzo taki dobry, możecie sobie zatrzymać i go znaleźć. No dobrze. D5. Nie ma gdzie uciec zwierzom, ale teraz też zastopujcie wideo i znajdźcie jego najlepszy ruch. Tak. A6. I patrzcie, jak to gościu obliczył. Że ja biję A8, gra F1 z biciem, F1 i tu komputer pokazuje, że mam plus 70, ale Ale później zobaczycie. A8, E1, no bo no co jest? Hetmanem nie mogłem się po prostu ruszyć z dwóch powodów, bo jakbym... Pierwszy powód, to jakbym na przykład odszedł nim, uznajmy w jakieś najgłupsze miejsce, na przykład tu, wyjść z nim na wymianę, chociaż no jakbym tu zagrał, no to tu jest mat, a więc tu się ruszyłem. I w kolejnym miałem pomysł, by ustawić tu wieżę i wyjąć stąd skoczka. E5 i tu mam, jeszcze nie mam, E5 i komputer nie znalazł mata. D7, o. I najłatwiejsze pytanie dla widza. Mat jest G7. No i tu jest wygrana, tak zwana wygrana, jeśli ktoś nie wiedział. Szachmat, o. Zobaczę. O i tutaj już spadł. Hop, hop, no. Co to nie zły? Dobra. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. A już się z Wami żegnam. Nara.